Hej, wam pokażę, jak stworzyć konto na Allegro. W prawym dolnym rogu klikamy moje Allegro. Następnie możemy tutaj y, zarejestrować się poprzez jakąś z tych aplikacji, albo kliknąć zarejestruj się, wpisujemy naszego maila. Następnie klikamy dalej. Następnie musimy wybrać nasze hasło. Klikamy teraz inne opcje i moje własne hasło. Zaznaczamy, ile mamy lat i zaznaczamy y, zgody. Możemy zaznaczyć wszystkie albo tylko te wymagane, czyli z gwiazdką. Następnie klikamy zarejestruj się. Możemy zachować nasze hasło i następnie na naszego maila powinna przyjść wiadomość mm, od Allegro, żebyśmy potwierdzili y, swojego maila, więc klikamy, otwieramy naszą pocztę. Jak widzicie, Allegro, dokończ rejestrację konta, klikamy dokończ rejestrację i to tyle. Jak widzicie, jesteśmy już zalogowani. Tutaj jak klikniemy moje konto i klikniemy konto, tak jak widzicie, jesteśmy zalogowani. Jeżeli wam pomogłem, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to piszcie w komentarzach.